Przegrali, ale przynajmniej walczyli. Co to za sztuka bić się, kiedy jesteś pewny zwycięstwa? A chwycić za broń, tak jak oni, bez wielkich widoków na wygraną, niewielu potrafi. Niby nie sztuka zginąć za ojczyznę, ale sztuką coś dla niej zrobić. Może to i prawda, ale to w końcu i ci, co zginęli, i ci, co powstanie listopadowe przeżyli, dali nam wszystkim nadzieję. No, może jeszcze nie, nie na wolność, ale, ale na to, że jak trzeba będzie, to nigdy się nie poddamy. I za to, i za to wdzięcznym jestem.
dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku Poznań był miejscem uroczystych obchodów pięćdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Listopadowego. Rozpoczęto je mszą świętą w Farze, potem było przyjęcie w salach bazaru, wieczorem zaś przedstawienie Halki Stanisława Moniuszki w Teatrze Polskim. Obchody były połączone ze zjazdem stu pięćdziesięciu weteranów powstania. Byli zaś wśród nich, jak pisze Stanisław Karwowski, jedni starcy wiekiem pochyleni, którzy tylko przy pomocy innych wchodzili do kościoła, drudzy przypruszeni siwizną, ale jeszcze dziarskie, żołnierskie postacie o marsowych twarzach. Byli tam i kapłani sędziwi, i obywatele wszystkich stanów aż do wieśniaczej siermięgi. Rocznica wybuchu Powstania Listopadowego zawsze jest okazją do obchodów. Specyfika owej nocy dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku spowodowała, że sława Powstania Listopadowego w dużej mierze wynikała ze swoistej malowniczości. Wiele uczynił intelektualny fenomen wielkiej emigracji. Rzadko się bowiem zdarza, by klęska zaowocowała też twórczością żywą przez następne dziesięciolecia. W Powstaniu Listopadowym uczestniczyło około dwóch tysięcy ochotników z Wielkopolski. Owi ludzie najczęściej mieli już zamknięty powrót w rodzinne strony. Jedną z najciekawszych postaci związanych z Powstaniem Wielkopolskim był Wincenty Wierzejewski, urodzony dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Poznaniu. Z wykształcenia artysta malarz, wcześnie zaangażował się w ruchu niepodległościowym. Współtworzył skauting w zaborze pruskim. Kierował hufcem Piast. Wreszcie stanął na czele Polskiej Organizacji Wojskowej Zaboru Pruskiego.
Naczelnym dowódcą wojsk łączności w kampanii wrześniowej był generał brygady Heliodor Cepa, urodzony w Mieszkowie koło Jarocina dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Był powstańcem wielkopolskim, uczestnikiem trzeciego powstania górnośląskiego. Przez całe międzywojenne dwudziestolecie Heliodor Cepa służył w wojsku, osiągając kolejne wyższe stopnie i stanowiska. Po kampanii wrześniowej był szefem łączności polskich sił zbrojnych na Zachodzie, a później służył w wojsku w kraju. dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset dwunastego roku w Poznaniu powstał pierwszy skautowski zastęp żeński imienia Emilii Plater. Jednym z głównych zadań, jakie skauci postawili przed sobą, było przygotowanie młodzieży do służby wojskowej i przyszłej walki o wyzwolenie kraju. Ze skautingu najczęściej przechodzono do Sokoła. Młode skautki udzielały fachowej pomocy sanitarnej rannym w szpitalach.